W dzisiejszym odcinku poprowadzę nas linię z Peru, dowiemy się, co powoduje zmianę tkanek u ludzi w kości, dowiemy się, czemu ludzie się czują jak żywe trupy oraz poznamy króla owoców. Witajcie, ja jestem Kelipto, wasz przewodnik po fascynującym świecie ciekawostek, faktów i mitów. Zanim rozpoczniemy ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza oraz subskrypcji, to bardzo pomaga. A teraz bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy! Dzisiejszy odcinek rozpoczniemy od zaskakujących linii. Linie Nazca, bo tak się nazywa to interesujące znalezisko. To duże starożytne geoglify wyryte na pustyni Nazca. Te monumentalne rysunki przedstawiają różne figury, od prostych linii po skomplikowane obrazy zwierząt i roślin, widoczne najlepiej z lotu ptaka. Zostały one odkryte przez współczesny świat w latach 20. XX wieku, kiedy to przelatując nad nimi samolot dostrzegł te imponujące wzory na ziemi. Natomiast lokalni mieszkańcy znali już te linie od wieków. Mimo wielu badań dokładne przeznaczenie tych geoglifów pozostaje zagadką. Naukowcy spekulują, że mogły one służyć jako astronomiczne znaczniki, które pomagały w śledzeniu cykli astronomicznych ważnych dla rolnictwa lub miały znaczenie religijne i ceremonialne. Być może jako miejsce pielgrzymek lub ofiarowania bogom, prosząc o wodę i pomyślność. Bez względu na ich pierwotne zastosowanie, linie Nazca nadal fascynują naukowców i turystów z całego świata, będąc jednym z najbardziej tajemniczych dziedzictw starożytnej cywilizacji Ameryki Południowej. Wiem, czy wiedzieliście, ale w filmie Indiana Jones i Królestwo Kryształowej Czaszki linie Nazca odgrywają kluczową rolę w fabule. Indiana Jones wraz z towarzyszami odwiedza Peru, gdzie linie są przedstawione jako część starożytnej zagadki prowadzącej do legendarnego miasta zbudowanego z kryształu. W filmie linie wykorzystywane są jako symbol tajemniczości i starożytnej wiedzy, a sceny nad liniami Nazca dodają głębi poszukiwaniu Indiany i podkreślają mistyczny charakter przedmiotu, jakim jest kryształowa czaszka. Linie Nazca są tajemniczym i fascynującym znaleziskiem, ale nie wiem, czy wiedzieliście o przypadłości, która mogłaby dopaść każdego z nas. A mowa tutaj o Fibrodysplasia Ossificans Progressiva, równie zagadkowej co rzadkiej chorobie genetycznej. Fibrodysplazja jest jedną z rzadszych i bardziej wyniszczających chorób genetycznych, która prowadzi do przekształcenia miękkich tkanek, takich jak mięśnie, ścięgna i więzadła, w kość. W wyniku tej nieprawidłowej regeneracji ciała osób cierpiących na FOP stopniowo zostają unieruchomione przez rosnący wewnątrz nich drugi szkielet. Ta choroba nie tylko znacząco ogranicza ruchomość, ale i wpływa na codzienne funkcjonowanie oraz jakość życia ludzi cierpiących na tą chorobę. Proces ten jest nieodwracalny i postępuje w miarę starzenia się osoby, czyniąc każdą nową kostninę kolejnym krokiem ku pełnemu unieruchomieniu. Pozostając przy temacie ludzkiego ciała, czy wiedzieliście, że utrata kończyny nie zawsze oznacza koniec jej odczuwania? To zjawisko znane jest jako widmowa kończyna. Dotyka osób, które straciły pewne części ciała, ale wciąż odczuwają ból, swędzenia, a nawet ruch w miejscu, gdzie kończyna fizycznie już nie istnieje. Tajemniczość tego doświadczenia wynika z działania mózgu i zakończeń nerwowych, które nadal wysyłają sygnał po amputacji. Mózg, który przez lata otrzymywał i przetwarzał informacje z tej części ciała, wciąż wierzy, że kończyna jest obecna i funkcjonalna. Zjawisko widmowej kończyny stanowi wyzwanie zarówno dla osób, które je doświadczają, jak i dla naukowców oraz lekarzy, którzy próbują zrozumieć i zarządzać tym fenomenem, zwłaszcza w kontekście leczenia bólu fantomowego i rehabilitacji. Po zrozumieniu zjawiska widmowej kończyny, gdzie nasz mózg wierzy w istnienie czegoś, co fizycznie już nie istnieje, możemy zastanowić się nad innym, równie niezwykłym i znacznie bardziej zagadkowym fenomenem psychologicznym. Mowa tu o złudzeniu Cotarda, z rzadkim zaburzeniu, w którym osoba dotknięta nim jest przekonana, że nie żyje, nie istnieje lub straciła swoje organy wewnętrzne. Podobnie jak w przypadku widmowej kończyny, tutaj także nasz mózg kreuje rzeczywistość, która stoi w sprzeczności z obiektywnym stanem rzeczy. To ekstremalne przekonanie o własnej śmierci i zniknięciu jest głęboko zakorzenione w świadomości i może prowadzić do poważnych konsekwencji, takich jak depresja, izolacja społeczna i samookaleczenie. Złudzenie Cotarda jest Złożonym zjawiskiem, które stanowi wyzwanie dla psychiatrii, łącząc w sobie elementy depresji, psychozy i delirium, a leczenie często obejmuje zarówno farmakoterapię, jak i terapię psychologiczną. Po zrozumieniu złudzenia Cotarda, które ukazuje, jak nasz mózg może nas wprowadzić w błąd co do własnej egzystencji, warto przyjrzeć się innym zewnętrznym czynnikom wpływającym na nasze środowisko. Przykładem takiego wpływu są kwaśne deszcze, zjawisko wynikające z działalności człowieka, które nie tylko zmienia skład chemiczny naszej atmosfery, ale również ma długotrwałe skutki dla ekosystemów na Ziemi. Kwaśne deszcze to zjawisko środowiskowe, które występuje, gdy opady atmosferyczne, takie jak deszcz, śnieg czy mgła, stają się znacząco zakwaszone przez zanieczyszczenia powietrza. Głównymi winowajcami są tlenki siarki i azotu, które wydostają się do atmosfery głównie w wyniku spalania węgla oraz innych paliw kopalnianych przez przemysł i pojazdy. Te związki chemiczne reagują z wodą w atmosferze, tworząc kwas siarkowy i azotowy, które następnie opadają na ziemię w formie kwaśnych deszczy. Skutki tego zjawiska są szczególnie niszczące dla ekosystemów, uszkadzając lasy, wypłukując z gleby składniki odżywcze i zanieczyszczając jeziora, co prowadzi do obumierania roślinności i życia wodnego. Kwaśne deszcze mogą także powodować korozję budynków i pomników, co stanowi dodatkowy problem w ochronie dziedzictwa kulturowego. W popkulturze temat kwaśnych deszczy został poruszony w wielu dziełach, w tym w grze Final Fantasy VII. W tej kultowej grze wideo kwaśne deszcze są jednym z przykładów negatywnego wpływu działalności korporacji na środowisko naturalne, co wpisuje się w szerszą narrację o ekologicznych zagrożeniach. Gra używa tej koncepcji, aby zwrócić uwagę na konsekwencje przemysłowego wykorzystywania zasobów naturalnych, jednocześnie wciągając graczy w świat, gdzie mogą walczyć o lepszą przyszłość dla planety. Po omówieniu kwaśnych deszczy, które ukazują niezamierzone konsekwencje ludzkich działań na środowisko, warto zagłębić się w tajemnice, które ludzkość pozostawiła z zupełnie innych powodów. Jedną z takich zagadek jest Baele Ciphers i zestaw szyfrów, które rzekomo wskazują lokalizację ukrytego skarbu. The Beale Ciphers to zestaw trzech szyfrowanych dokumentów, które według legendy wskazują miejsce, gdzie ukryto ogromny skarb w Stanach Zjednoczonych. Historia zaczyna się w XIX wieku, kiedy to Thomas Jefferson Beale miał zakopać skrzynię pełne złota, srebra i klejnotów w tajnej lokalizacji. Beale stworzył trzy szyfry. Pierwszy miał ujawnić dokładną lokalizację skarbu, drugi zawierał opis zawartości skrzyni, a trzeci listę nazwisk osób, które miały prawo do dziedzictwa. Do dziś udało się rozszyfrować tylko drugi z tych dokumentów, który rzekomo opisuje zawartość skarbu. Pozostałe dwa dokumenty, w tym wskazując lokalizację, nadal pozostają nierozwiązane, fascynując łowców skarbów, kryptologów, historyków. Tajemnica Baele Ciphers wciąż intryguje, będąc jedną z najbardziej tajemniczych i potencjalnie najbogatszych zagadek w historii Stanów Zjednoczonych. Z tajemnic Baele Ciphers, które intrygują i frapują poszukiwaczy skarbów, przenieśmy się teraz do równie fascynującego świata natury, a dokładnie do południowo-wschodniej Azji, skąd pochodzi durian. Jest to owoc, który cieszy się mianem króla owoców. Jest znany nie tylko z bogatego kremowego wnętrza, które wielu uważa za wyjątkowo smaczne, ale także z intensywnego, kontrowersyjnego zapachu, który jest często opisywany jako ostry i przypominający zgniłe cebule lub stęchliznę. Jego wyrazisty aromat sprawia, że durian jest obiektem zdecydowanych opinii, podczas gdy niektórzy go uwielbiają, inni nie mogą znieść nawet jego zapachu. Z tego powodu durian jest zakazany w wielu miejscach publicznych, takich jak hotele, pociągi, autobusy w różnych krajach Azji Południowo-Wschodniej. Mimo tych ograniczeń durian pozostaje jednym z najbardziej charakterystycznych i dyskutowanych owoców w regionie, będąc zarówno przysmakiem, jak i źródłem kontrowersji. I tym oto smakowitym akcentem będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Która z ciekawostek najbardziej przyciągnęła Twoją uwagę? Podziel się swoimi przemyśleniami pod filmem. Jeśli materiał Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę, subskrybować kanał i kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Dziękuję za to, że byliście ze mną. Do zobaczenia i widzimy się w następnym materiale. Cześć!